Dobrze, dzień dobry, redukcja dzień kolejny. Nazwijmy to redukcja dzień kolejny, jako że nie mam pojęcia, który, szczerze mówiąc. Coś będziemy się zbliżać do 40. Ściągam to, bo będę jadł. Mam tutaj moje śniadanko, oczywiście klasycznie tosty i płatki ryżowe. Pewnie część osób, które właśnie po raz pierwszy włączyły ten filmik, są mega zdziwione, że będę jadł tosty <laughs> nożem i widelcem, ale to jest patent, który wymyśliłem jakiś czas temu. Kilka osób, które mnie stale obserwują, już próbowały ten patent i stwierdziły, że jest to naprawdę dobry pomysł. Po pierwsze, nie brudzą Wam się ręce, jak jecie tosty, więc nie trzeba wstawać i ich specjalnie wycierać, zanim weźmiecie się za kolejną, drugą część śniadania. Po drugie, je się dłużej zdecydowanie. A po trzecie, każdy kawałek smakuje pysznie indywidualnie, zatem są trzy pieczenie na jednym ogniu, mnie nie trzeba po raz drugi przekonywać. Dla mnie jest to wystarczające. Dzisiaj sobie sprawdzałem wagę, co prawda tą wagę sprawdzałem nie tak bardzo na czczo, <laughs> bym powiedział. Co to oznacza nie tak bardzo na czczo? To znaczy, że sprawdzałem tą wagę już po cardio i po wypiciu większej ilości wody. Wybaczcie, włączyłem sobie Justina Shira. Większej ilości wody, zatem ciężko mi jest powiedzieć, jaka ona była realna, pewnie troszkę niższa, ale wyszło 117 kg, 117 dokładnie chyba jeden, więc mi się wydaje, zresztą ja czuję po sobie, że ta forma postępuje, więc to jest takie bardzo fajne, miłe uczucie, takie już motywujące na tym etapie, więc bardzo fajnie. No i co, w zasadzie dzisiaj robię barki, klatkę leciutko i tricepsy. Pewnie będziemy na pewno się widzieć na siłowni, a póki co zabieram się za śniadanie, bo jest już naprawdę praktycznie, że zimne. Także do usłyszenia później. Dobra, witam Was w posiłku kolejnym. Klasycznie 50 gramów ryżu, 150 gramów fasolki i 250 gramów piersi z kurczaka. Na to sos ostry. I to w zasadzie tyle. Pewnie widzimy się w posiłku przedtreningowym, bo nie ma sensu nagrywać kolejnego posiłku, który będzie dokładnie taki sam. Także do zobaczenia. Dobra, posiłek przedtreningowy, jak codziennie 250 gramów piersi z kurczaka, 100 gramów klejku ryżowego, 100 gramów banana, 10 gramów kakao i 20 gramów masła migdałowego. Ktoś pytał, jaki to jest kleik. To jest ten kleik Applied Nutrition. Tak się nazywa. Niestety jest cholernie drogi, niestety jest cholernie smaczny, więc nie jest to najlepsze kombo, jak pewnie wiecie, ale akurat mi kupiła Sylwia na Mikołaja, więc jeszcze mam i dojadam później. Wybiorę jakąś opcję dla biedaków, bo zapłacić, nie wiem ile kosztuje, chyba 100 zł za 2 kilo mąki ryżowej to jest jednak przesada. Także tak.
Dzień dobry, witam Was ponownie w VoiceOverze. Mało by brakowało, abym dzisiaj nie dodał odcinka, bo tak siedzę sobie nonszalancko i pracuję i nagle patrzę, ja zaraz muszę wychodzić na trening, a voiceover nie nagrany, odcinek nie zmontowany, także na szybko tutaj trzeba zrobić swoje. Jak widzicie, dzisiaj trening oczywiście barków, klatki piersiowej, tricepsa. Ostatnio ten trening naprawdę mogę już trochę na wyższy poziom wznieść, ponieważ mogę robić częściowo wyciskania, wznosy, jak widzicie, mogę robić już nieco większym ciężarem, tam są dyszki, które będę robił na jakieś 4-5 serii tak naprawdę łącznie, przy czym dwie ostatnie są robione w podwójnym dropsecie, które zaraz też zobaczycie. Także generalnie na początku treningu robię dość mocne takie wstępne zmęczenie tych barków, dlatego że później dość ograniczone mam możliwości na wyciskaniu i tutaj jakby muszę sobie w taki sposób radzić, żeby po prostu jakoś te włókna zmęczyć, ale jak widzicie, to tempo jest naprawdę bardzo, bardzo duże. Cały czas trzymam w napięciu, nie ma takiego momentu, w którym gdzieś tam luzuje ruch, co też bardzo mocno przyczynia się do tego, że te włókna są stymulowane. No i generalnie na razie taką zasadą pracuję i służy mi to bardzo, muszę powiedzieć, dobrze, bo każdy trening wchodzi jak złoto, więc muszę powiedzieć, że naprawdę czuję, że jest to benefitowe i tak ja się nie będę powtarzał tutaj pewnie jeszcze nie raz, ale naprawdę myślę, że całkiem nieźle mi zrobi <laughs> ta kontuzja tego barku, bo trochę mi też raz, że pomoże poukładać w głowie, jeżeli chodzi o kwestię tej walki z ciężarem na etapie treningowym, którym jestem w tym momencie, a druga rzecz jest taka, że bardzo poprawi mi na pewno technikę wykonywania wielu ćwiczeń, z którą się momentami zagalopowywałem. Bardzo mi poprawi też czucie mięśniowe, które zawsze może być lepsze, nie? Ja generalnie, jeżeli chodzi akurat o barki, to nigdy problemów nie miałem z tym czuciem, natomiast jeżeli chodzi o klatkę, no to tutaj już ten okres może być naprawdę benefitowy i na to liczę, szczerze mówiąc. Jak widzicie, zaczynam oczywiście od odwodzeń, ale później przechodzę na wyciskanie. I normalnie przyszedłbym sobie na wyciskanie na suwnicę Smitha, ale w związku z tym, że była zajęta i Bóg jeden wie, ile tam mogli mieć jeszcze na tym Smithie serii, więc po prostu przyszedłem sobie na kolejne ćwiczenie. Jest to wyciskanie, takie w dość połowicznym ruchu, dlatego że na tej maszynie jak sobie tak ręce dam lekko do przodu, to tego bólu nie ma. Natomiast jak widzicie, robię to naprawdę bardzo ostrożnie, tam ciężaru nie ma za wiele. O, zresztą nawet widać, odbija się w lustrze, jak ktoś chce zobaczyć po lewo. Nie ma dużo ciężaru, ale jest cały czas stałe napięcie, krótki zakres ruchu. Nie ma momentów, w którym blokuję łokcie, więc te barki nie odpoczywają w żadnym momencie. I staram się maksymalnie je dopalić. I zaraz po tym, jak już osiągnę taki upadek mięśniowy, przechodzę bezpośrednio na wznos stojąc i tutaj też robię dokładnie to samo, czyli spokojne tempo, cały czas stałe napięcie i staram się maksymalnie ten mięsień zmęczyć.
Wybaczcie, żeby po prostu no, jak najwięcej tego zakumulować zmęczenia, niekoniecznie używając ogromnych ciężarów. No i dzięki temu, że zrobiłem to ćwiczenie jako pierwsze dzisiaj, znaczy dzięki temu, w zasadzie to dlatego tak jest, że ten ciężar na Smithie był naprawdę niewielki, zaraz sobie zobaczycie. Aczkolwiek dzisiaj akurat miałem taki dzień, że nie chciałem tego barku ryzykować, bo mam lepsze, gorsze dni z tym moim barkiem. Dzisiaj był ten dzień nieco gorszy, więc czułem po prostu, że gdybym zaczął dodawać ten ciężar, to bałbym się, że mogłoby się coś niedobrego wydarzyć, więc wolałem po prostu zrobić 2-3 serie wstępne i jakieś takie 3 konkretne serie na tym samym już ciężarze. Stopniowo sobie wchodziłem od piątek przez dyszki na piętnastki na stronę i zostałem sobie na tym w bardzo spokojnym tempie. Jak widzicie, ta pauza jest naprawdę bardzo mocno podkreślona. Tutaj staram się absolutnie nie szarpać, nie odbijać, mieć cały czas taki zakres ruchu, w którym czuję po prostu kontrolę i w momencie, w którym cokolwiek mnie zakuło, mogę sobie drugą ręką, bo nie ma za dużo ciężaru nałożonego, złapać tą sztangę i po prostu ewentualnie się spod niej wydostać, więc to jest ogromny benefit tego właśnie Smitha. No i też na Smithie, jak widzicie, mogę się lekko wychylić bardziej do tyłu. Ten Smith ma ten też taki plus, że on nie jest Smithem pionowym, tylko jest Smithem delikatnie położonym do tyłu. Stąd też ja zawsze daję tą ławeczkę odwrotnie niż dają ją wszyscy na siłowni. Często się ludzie na mnie patrzą, co ja robię, że wszyscy wyciskają twarzą do lustra, a ja wyciskam plecami do lustra, ale to właśnie ze względu na położenie tego Smitha, bo jeżeli wyciskamy odwrotnie, czyli twarzą do lustra bym wyciskał, to wtedy ten tor ruchu jest taki, że schodzi, przybliża się sztanga do mnie, schodząc w dół, a oddala się od linii moich barków, wychodząc do góry. Natomiast w momencie, w którym robiłem to tak, jak robiłem ja, to ta sztanga jakby szła nad moją głowę, wyciskając do góry i schodziła pod moją brodę, jeżeli schodziłem do dołu. I to jest takie ustawienie perfekcyjne, jeżeli chodzi o klatkę, barki i wszystkie skosy, które mają w jakiś sposób konkretne włókna mięśniowe przepracować, więc takie ustawienia też są bardzo istotne. No niewiele osób na to zwraca uwagę, ale myślę, że warto. Następnie przyszedłem na wznosy na maszynie. Tutaj na maszynie jestem mega zadowolony, bo jeszcze tydzień temu nie za bardzo tą maszynę mogłem robić, bo na maszynie czułem ten bark. Dzisiaj nie czułem absolutnie nic na barku, jeżeli chodzi o maszynę, a nie chciałem robić, znaczy nie chciałem, chciałem robić linki wyciągu dolnego, bo to jest chyba moje ulubione i najbezpieczniejsze ćwiczenie, które mogę robić, ale niestety nie miałem na to możliwości, bo jak widzicie, tam już kilka osób czekało w kolejce do bramy, więc po prostu odpuściłem temat. Następnie przyszedłem na serie łączone i to już takie Połączenie, które znacie bardzo dobrze, ci oczywiście, którzy oglądają od dłuższego czasu, czyli rozpiętka na maszynie Butterfly. Jak widzicie, ciężar nie za duży, ale tempo bardzo spokojne. Staram się maksymalnie skupić na kontrakcji, te bicepsy wbijać bezpośrednio w klatkę piersiową, jak przybliżam ręce i pracować sobie na nieco wyższych zakresach powtórzeń, ponieważ jak to mówi Nick Walker, double digits, czyli nie schodzę poniżej tych 10 nigdy, absolutnie, a zazwyczaj między 12 a 20 powtórzeń sobie pracuję, wszystko w zależności od tego, jakie to ćwiczenie i jaki mam też dzień, bo jak czuję, że mam taki dzień, że na przykład ten bark mi od rana daje popalić i go czuję, no to nie ryzykuję nigdy w żadnym ćwiczeniu, tylko po prostu wolę sobie nawet ten ciężar delikatnie zmniejszyć albo wydłużyć fazę ekscentryczną, ale zrobić kilka czy kilkanaście, nawet więcej powtórzeń, po prostu mając taką spokojną głowę, że wrócę z tego treningu i to nie będzie tak, że przez kolejne parę dni nie będę mógł trenować, nie? Więc to jest taka zasada, której się trzymam. Do tej pory ta zasada mnie jeszcze nie zawiodła, więc na razie się jej będę trzymał. Tak jak mówię, no tutaj nie ma absolutnie żadnych na razie takich ruchów z tego, co oczywiście widzicie z tych ćwiczeń, które dobieram, które powodują u mnie ból na takich ciężarach znośnych, na takich ciężarach, gdzie naprawdę jestem w stanie tą klatkę czy barki zapiec, że tak powiem, do takiego momentu, gdzie jest upadek faktycznie mięśniowy, ale niekoniecznie z użyciem jakichś ogromnych ciężarów, nie? Bo mógłbym równie dobrze o połowę, nawet czy tam o drugie tyle zwiększyć ciężar, ale pewnie to już nie byłoby raz, że takie efektywne, a dwa, że dla mojego barku nie byłoby to mądre, stąd też tego po prostu nie robię. No i na koniec, jeżeli chodzi o barkoklatkę, to zrobiłem sobie mój ten triceps sławienny ostatni i będziecie pewnie niedługo już nim żygać, ale to jest rzecz, która mi po prostu robi robotę o tyle, że mogę właśnie tą klatkę przepracować i jednocześnie przód barku. Na razie ten przód barku, no nawet takie wznosy w przód, jakbym chciał robić klasyczne, nie takie od boku bym <laughs> powiedział, tylko klasyczne właśnie do przodu, to nawet nie jestem jakimś w stanie relatywnie małym ciężarem zrobić, bo akurat ten ruch taki pionowy z przodu do góry boli mnie najbardziej, może nie najbardziej, ale jeden z najbardziej, więc unikam, ale już taki ruch trochę po boku, jak widzicie, ja też mam na dole łokcie lekko zgięte, bo też zauważam, że jak już lekko doprostuję te ręce w łokciach, co próbowałem zrobić w którymś momencie, nie pamiętam na którym momencie tego filmu, to już poczułem delikatnie w tym barku, więc no tak, takie drobne rzeczy teraz decydują o tym, czy ruch dla mnie jest bezpieczny, czy nie jest bezpieczny, więc jak już znalazłem coś, co mi po prostu służy, to się tego trzymam. Ja mówię, na razie po prostu nie kombinuję, bo jak mam takie zestawy, kilka takich zestawów, które jestem w stanie robić, to oczywiście staram się co trening gdzieś tam szukać takiego elementu, którym mogę pchnąć trochę ten trening do przodu, czyli jakieś troszkę odrobinkę cięższe ćwiczenie zrobić, albo nie wiem, dołożyć gdzieś ciężaru, czy coś takiego, to to robię, ale nie pcham na chama, bo pchanie na chama mnie właśnie doprowadziło do tego momentu, w którym jestem teraz, więc trzeba po prostu ten czas teraz wykorzystać i zamiast <laughs> robić dokładnie to samo, tylko na mniejszych ciężarach, to starać się te mniejsze ciężary wykorzystać na swoją korzyść, nie? I taka jest opcja. No i tutaj ten triset, jakby ktoś nie wiedział, oczywiście składa się najpierw z tych wznosów low to high flies, następnie mam takie rozpiętki na górną część klatki. Ja wiem, że tego tak nie widać, bo to wygląda, jakbym robił to w linii tułowia, natomiast ja jestem mocno wychylony i te ręce idą trochę do przodu, także naprawdę czuć tą górę klatki bardzo, bardzo mocno. I potem przechodzę po prostu na takie właśnie typowo już, można powiedzieć, na płaskiej rozpiętki, czyli w opadzie tułowia 90 stopni w stawie biodrowym, równolegle ułożenie ciała do podłoża i pracuję sobie już tutaj do upadku. Wszystko jest tak ułożone, żeby właśnie było od mechanicznie najcięższego do najłatwiejszego ruchu. Dzięki temu właśnie mogę sobie na tym samym ciężarze praktycznie, oprócz oczywiście tych pierwszych wznosów, przepracować w miarę podobnych zakresach powtórzeń. I tutaj też celuję we wszystko powyżej 10 powtórzeń. Akurat tutaj chyba na tym ostatnim flyu mi się nie udało zrobić takich kompletnych 10, ale ten ruch mnie na tyle nie boli, że był, myślę, że bezpieczny. Tutaj niestety, nie wiem dlaczego, ale nie nagrało mi, robiłem jeszcze pushdown na początku, bo zrobiłem dwa ćwiczenia na triceps, w jednym 4 serie, w drugim serii 3, czyli łącznie 7 serii na triceps, ale niestety mi się nie nagrał ten pushdown, więc mam tylko niestety tyle. Tutaj jest maszyna, którą ostatnimi czasy bardzo lubię, ze względu na to, że ona bardzo fajnie ten ruch stabilizuje, bark mi całkowicie wyłącza, mogę sobie fajnie ten triceps przepompować. Tutaj na tej maszynie dużych ciężarów się nie da niestety użyć, bo ona nie jest zbyt mądrze zaprojektowana, że tak powiem, ale generalnie jeżeli się używa tego jako gdzieś tam ćwiczenie, które objętość treningową tylko podbija, to jest naprawdę świetne i aż się dziwię, że ja tego ćwiczenia nie używałem praktycznie nigdy, odkąd chodzę na tą siłkę, ale to właśnie chyba dlatego, że ja wcześniej mocno się skupiałem na tym, żeby te ciężary robić, a na tej maszynie to jest praktycznie niemożliwe z punktu widzenia ustawienia samej maszyny, bo jest naprawdę karykołomnie, tak się chyba nie mówi, karkołomnie, o, tak się mówi, jest zbudowana i naprawdę dziwne jest uczucie, jak się doda trochę większy ciężar, to tak jakby was wypycha z tej maszyny, ciężko powiedzieć, o co z tym chodzi. Ten łokieć zaczyna być mało ustabilizowany, mimo tego, że teoretycznie pozycja jest bardzo stabilna. Dziwne, dziwne. Generalnie na większe ciężary ta maszyna się nie nadaje, ale na powtórzeniówkę jest naprawdę konkretna i zajebista. No i w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o kwestię góry ciała. Na koniec zrobiłem sobie jeszcze brzuch, który Wam też gdzieś tam nagrałem, więc generalnie tutaj zoom, bo nie chciałem tam, żeby jedna pani, która nie lubi być nagrywana, żeby jej nie złapało, także <laughs> w ramach szacunku do tej pani, bo wiem, że ona mnie bardzo nie lubi. Kiedyś mnie nawet prosiła, żeby ewentualnie jakby była, to żeby ją wyciąć, więc wycinam.
A na koniec Wam nagrałem jeszcze brzuch. Ten sam taki triset, który mam normalnie zawsze ostatnimi czasy. Normalnie zawsze ostatnimi czasy, trzeci raz. <laughs> Fajnie to brzmi, ale generalnie tak, trzeci raz już to robię. Teraz brzuch robię praktycznie codziennie, nie? Oprócz dni nietreningowych oczywiście i czasem jak są jakieś takie dni, że czuję, że nie czuję tego dnia, żeby robić brzuch, to go nie robię, ale staram się robić teraz go codziennie, bo to jest naprawdę krótki triset. To nie jest jakoś super męczące, zwłaszcza że po pierwszej takiej serii już brzuch jest bardzo zmęczony i ta druga, trzecia seria to już naprawdę jest kilka powtórzeń, więc nie jest taki zajazd kompletny. Takie coś bym mógł robić pewnie z 3 razy dziennie i też by nie było źle, więc z tego powodu właśnie sobie to wrzucam. Jest to taka, jak to już mówiłem ostatnio, trochę ulajcona wersja tego, co robił <laughs> przez swoją karierę Milos Sarcev, przy czym ja nie robię oczywiście unoszeń nóg w zwisie na drążku, bo by mi ręka chyba odpadła, ale robię po prostu to tak jak widzieliście na ziemi, takie wznosy. I też nie trzymam nic z tyłu, bo normalnie zazwyczaj się czegoś trzymałem, czasem nawet jeszcze piłkę dawałem taką taką jak na zajęcia kobieckie używają, nie wiem, jak ta piłka się nazywa, między stopy i ściskałem bardzo mocno, to też jest bardzo fajna opcja, żeby zaaktywować ten brzuch, więc tak to zazwyczaj u mnie wyglądało, ale w tym momencie teraz nie mogę za bardzo tymi rękami za głową zwłaszcza czegoś trzymać, więc ograniczam się do tego, żeby po prostu ten wyrzut nóg zrobić i opaść sobie troszkę wolniej, ekscentrycznie i popracować sobie tym brzuchem w ten sposób. No i następnie robię po prostu allachy stojąc, czy też spięcia linki, spięcia brzucha z linką wyciągu górnego, tak może bardziej politycznie poprawnie nazwanie tego ćwiczenia, bo teraz YouTube za wszystko banuje, więc trzeba uważać, co się mówi. I na koniec robię po prostu takie spięcia boczne, można powiedzieć, to już tak, żeby tylko ten brzuch, można powiedzieć, docisnąć do samego końca. I na tym w zasadzie skończyłem. Dzisiaj łydki nie było robione, bo będę łydki robił jutro na początku treningu, także zobaczycie to jutro pewnie. Witam Was po treningu. Mam tutaj mój posiłek potreningowy, czyli 150 gramów klejku ryżowego, 60 gramów izolatu i 120 gramów, przepraszam, płatków, nie płatków, co ja mówię, jabłka tartego. Takiego, wiecie, ze słoika. I włos Sylwii. Pyszne. Albo mój, w sumie, nie wiem, czyjś włos. W każdym razie trening bardzo fajny, jak zwykle. Ostatnimi czasy, nie wiem, jakaś passa jest naprawdę bardzo dobra, więc nie narzekam, biorę to, idę w to ciemno, jak mówi Kołaczkowska.
No i generalnie to w zasadzie chyba tyle, bo spieszę się troszkę, stąd dlatego też jestem taki w pośpiechu, bo idę się spotkać z kumplem, który przyjechał nieoczekiwanie z Anglii, więc bardzo możliwe, że zamknięcie tego vloga będzie <laughs> bardzo szybkie na koniec dnia. Zobaczymy, jak to będzie. Zabieram się za jedzonko i słyszymy się później. Posiłek ostatni: 250 g piersi z kurczaka, 50 g ryżu i 150 g fasolki, jak zawsze. Sos ostry, Birdsmed Food. Będzie jadł 100 kromek chleba tostowego. Także zobaczymy, jak mu pójdzie, a tymczasem uciekam. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania, szerowania kanału dalej. No i co? Widzimy się jutro o godzinie 18:12. Do zobaczenia.